Witam, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Ostatnio tutaj, na ostatnim filmie 3 miesiące temu mieliśmy 1,54 Ethera, 0,92 i w tym momencie pozycja nam wyszła na plus. Tutaj już się sprzedało, już Wam tutaj mówię, wczoraj nam się sprzedało część pozycji. No i dzisiaj będę tutaj z ręki zamykał kolejną część. Dlaczego? Już Wam tutaj pokazuję. Patrzcie, jak mamy pionowo, a dodatkowo patrzcie, co tutaj jest. Tutaj mamy 61,8, tutaj mamy 50 i w zasadzie kolejna 50 jest bardzo blisko. Także no trzy mierzenia myślę, że no zatrzymają Ethereum, przynajmniej na chwilę, jeżeli chodzi o wzrosty. Tak więc zamykamy tutaj sobie ładnie. Dobra. Udało się tutaj pięknie zamknąć. I teraz tak. Teraz sobie wystawimy nowe zlecenia. Myślę, że jakaś korekta powinna tutaj być. To sobie usuniemy. Fajnie, że udało nam się wybić wreszcie z tej konsolki. I teraz tak. Tutaj sobie zlecenia poustawiamy. Dobra, no i teraz tak. Tutaj sobie po 2,911 sobie ustawimy stówkę. Dobra, stówka. Ok, tutaj jeszcze pomiędzy 2,976. Kolejna stówka. Tutaj sobie ustawimy jeszcze 2,857. Kolejna stówka.
No i dobra. I tak to będzie teraz na ten moment wyglądać. Tutaj sobie wrzucimy jeszcze, w razie czego jakby było jakieś poważne cofnięcie. Tu się jeszcze zastanawiam. Może sobie... Dobra, niech będzie tutaj jeszcze jedna stówka na 2800 powiedzmy, albo 801. Ok, jeszcze jedna stówka. Dobra, i teraz tak. Jakbyśmy mieli tutaj powrót do konsolki, głębsze zejście jakieś, 2500 powiedzmy 16. Tutaj sobie wrzucimy albo dwie stówki niech będzie. Ok. No i tutaj mamy cały czas zleconko, w razie czego jakby krach był jakiś czy coś. Także tak to wygląda na Ethereum. I teraz tak, już Wam tutaj pokazuję. Mieliśmy 1.54092192 Ethera, a mamy w tym momencie 1.54863181. Także fajnie nam się pomnożyło. Także bezpieczną strategią sobie pomału tutaj mnożymy coiny nasze. I teraz tak, trade, futures. Dobra, i teraz tak, tutaj powinniśmy mieć jakieś zejście. Sprawdźmy przynajmniej taką korektę. Dobra, tutaj możemy jeszcze wrzucić 50 dolarów powiedzmy, żeby się kupiło przy tym ZZB. 3001, ok. Dobra.
Dobra. Także prawdziwy tutaj deszcz orderów normalnie. I zobaczymy, co z tego wyniknie. No i dobra, i teraz sobie idziemy na bitka. Tutaj bitek nam odjechał. No cóż, ja mówiłem w ostatnim filmie, że najwyżej jak bitek nam odjedzie, to Ethereum nam fajnie wejdzie. Bo tutaj myślałem, że spadniemy sobie może i będzie fajne miejsce, ale wyszliśmy górą, więc po prostu nam się nie kupiło i tyle, nic nie straciliśmy. Okazje przyjdą kolejne, tak więc dobra. To możemy usunąć. To tak samo. No i teraz tak. Tutaj sobie wrzucimy stówkę. 75, 120 powiedzmy. Dobra, stóweńka. Dobra, mamy jeden order. Aha, tutaj mamy mniej dolarków, dobra. Także sobie tutaj bardziej to rozdrobnimy. 75, powiedzmy 50. Ok. 50. Dobra, tutaj sobie rozciągniemy FIBO. 7, 8 od dołka. Tutaj nic nie ma. Sprawdźmy tutaj tą. Dobra, tutaj jest 50 taka, powiedzmy. Także powiedzmy 68, 700. Dobra, kolejne 50. No i okej.
I reszta niech sobie zostanie. No i co teraz? No teraz czekamy sobie po prostu, co zrobi Bitek. Korekta powinna jakaś być, chociaż minimalna. A tutaj ten szczyt aż się prosi, żebyśmy stestowali. I tak samo ten. Także tutaj mamy no mocne wsparcie, więc powinniśmy się tutaj cofnąć. Przynajmniej do tego poziomu. I dalej ciągnąć do góry w razie czego. Także coś tutaj powinno wejść. Jakiś order. Fajnie, jakbyśmy tutaj jeszcze zeszli nawet do tego. No także co? Także to by było na tyle w tym filmie. Udało się pomnożyć fajnie ETH. Jestem zadowolony, wzrosty nadeszły wreszcie. No i co? Czekamy sobie i obserwujemy, co będzie. A będzie coraz lepiej. Także miłego wieczoru albo dnia Wam życzę. Cześć!